I'm walking around feeling free, thinking about what's happened to me from July up till now. Don't know where, don't know how. Lately I've come to realize that I can see it in your eyes, so it's true. I'm so glad you feel it too. And nothing to hide, we're falling in love.
Halo, dzień dobry, witam się z wami w szóstym vlogmasie. Mikołajki zaczynają nam się tak. Mikołajki zaczynają się tak, na przeładowaniu styropianu zamówionego. No nie chcieliśmy, żeby podjeżdżał pod dom, więc robimy to na stacji benzynowej, gdzie jest więcej miejsca zdecydowanie. W sensie robi to mój mąż z synem oczywiście. Tylko że ja tu jestem potrzebna dlatego, <laughs> że mąż wpisał mnie jako odbiorcę. Jako odbiorca i muszę być i podpisać papiery. Więc z samego rana na zimnie przyjechałam. Więc tak, styropian do czego potrzebny? Do ocieplenia stropu. No niestety musimy czymś ocieplić, bo robi nam się grzybek na suficie. I to nie jest fajne. No myśleliśmy, że to jakby koniec, na rekuperacji to już będzie koniec. Nie będzie. Ciocia Mikołaj jednak zdecydowała się na wielkie Lambo. Wielkie Lambo. Trochę to kosztowało, nie powiem, ale też wygląda czadersko dla starszego bąbla. Już będziemy pakować na dniach. No dzisiaj są Mikołajki, więc no dzisiaj nie zdążymy, ale na dniach myślę, że się pojawimy u bąbli z prezentami. Proszę, papiery do pakowania. I to też z Biedry. Takie ładne torebki, bo jeszcze jest więcej tych prezentów do zapakowania, więc takie łupy jeszcze. Widziałam, że już są przeceny. Chyba trzeci produkt, trzecia zabawka 50%, także całkiem, całkiem nieźle. Stefan się już interesuje. O nie, nie. Proszę to odłożyć. Proszę to odłożyć. Więc jestem już teraz na 100% zaopatrzona.
To me it's perfectly clear, we're falling in love. It's true, this part of the year has something in store.
For us. We're falling in love. Summer ended, but we did not. We started something, this thing that we got grew stronger. Each day we're together. All the way, oh, we're falling in love. To me, it's perfectly clear we're falling in love. It's true, this part of the year has something in store for us. We're falling in love. Hey! Take walking around, you and me. Christmas time's got the best of me. Then it starts to snow in our hearts. We both know that we're falling in love.
No i postanowiłam zmienić. Zmieniłam ten kocyk, zmieniłam narzutę na szarą. Bardziej pasuje właśnie, no bo tutaj mam szarość na tym kocyku, więc zmieniłam i narzutę, zmieniłem, dodałam ten kocyk. Moje poduchy Sinsaya z zeszłego roku. Wszystko jest świątecznie, więc już tak mówię, małymi kroczkami, małymi kroczkami <laughs> przesuwamy się. No i dzisiaj miałam w planie też ustrajać choinkę, ale schodzi po prostu jedno za drugim, więc jutro mam w planie ustroić choinkę, zobaczymy, jak to wyjdzie. Ustrojenie choinki, gotowanie, może wam coś pokażę. No, dzisiejszy dzień trochę pracowity, trochę składam jeszcze dla was vlogi, bo jednak ten czas vlogmasów to nie tylko nagrywanie, to nie tylko miłe rzeczy, to też ciężka praca, można powiedzieć, że bardzo nawet intensywna. Dla mnie ten grudzień jest bardzo, bardzo intensywny. Staram się dodawać dla was filmy i na kanale głównym z mierzeniem i tutaj vlogmasa, żeby po prostu leciały codziennie. No, mam dla was dzisiaj jeszcze niespodziankę, także zostańcie ze mną do końca. Otwieramy dzisiaj szósteczkę i tak się zastanawiam. To chyba jest dziewiątka. Z tego co kojarzę, to jest chyba dziewiątka, bo jest tak tu 7, 8, 9. A to jest chyba szóstka, więc szóstka mikołajkowa, mikołajkowe pudełeczko z kalendarza adwentowego. No to otwieramy, no trudno, no najwyżej będę miała zamiankę. O kurczę, jakiś krem.
Jakiś krem w środku jest. Co to za krem? Neutrogena Hydro Boost z kwasem hialuronowym. Żel krem do suchej skóry. No ja suchej skóry co prawda nie mam, ale nawilżenie zawsze się przyda. Czy też tutaj, to jest w ogóle jakaś znowu słowacka wersja. Nie jest po polsku, dobra. Bezzapachowy, intensywnie pielęgnujący krem. Codziennie na dzień. Wiecie, o co mi chodzi? Mi chodzi o to w tych wszystkich kremach, żeby one się, krem na dzień ma się nie świecić. Ma nie błyszczeć, ma nie zostawiać tłustego filmu, absolutnie. Więc jestem bardzo wymagająca i te kremy, które się nie świecą, no to są jednak w mniejszości. Te wszystkie ciężkie, te wszystkie tłuściutkie, oleiste i nawet same oleje sera nakładam na noc. Z tym nie mam problemu, ale na dzień jednak coś takiego. No zobaczymy. Będę testować. Jestem zadowolona, jestem bardzo zadowolona. Póki co jestem bardzo zadowolona z tego kalendarza. Dopiero 6 okienek otwartych. A jeszcze słoiczek prezentuje się tak, szklany oczywiście. Gel cream. A ja przybywam do Was z tym, co Wam obiecałam, czyli z rozdaniem. Razem z marką Francuskie Perfumy przygotowaliśmy dla Was rozdanie z okazji Mikołajek. I mamy dla Was aż 5 nagród, 5 wygranych osób będzie w tym rozdaniu. Do wygrania, co będzie do wygrania, to jest najważniejsze. Do wygrania będą te perfumetki. I to nie po jednej sztuce, a aż po 5. Więc 5 osób wygra 5 sztuk perfumetek wybranych zapachów przez siebie. I oczywiście mogą to być męskie zapachy, pokazuję Wam właśnie wersję męską. I mogą to być damskie zapachy. Te perfumetki mają 33 ml, to jest marka L'amour, którą również możecie dostać w sklepie Francuskie Perfumy i 5 takich zapachów macie do dyspozycji, 5 takich zapachów możecie wybrać dla siebie i wygrywa aż 5 osób, więc kurczę, nie lada gratka. Co trzeba zrobić? Trzeba być moim subskrybentem, trzeba subskrybować mój kanał i trzeba napisać coś w komentarzu. Po prostu trzeba się zgłosić do rozdania, że chcecie wziąć udział w rozdaniu i możecie coś napisać od siebie o zapachach, jakie zapachy chciałybyście wybrać, czym dla Was pachnie grudzień. Napiszcie coś o zapachach, jakie zapachy Wam się kojarzą ze świętami, kojarzą z grudniem. No coś takiego napiszcie od siebie. Ja wybiorę 5 osób, które właśnie dostaną te paczuszki z perfumami, które to właśnie firma do nich wyśle. Bardzo fajna gratka, dlatego że można przetestować sobie te zapachy, można sprawdzić, jak pachną interesujące Was perfumy, odpowiedniki, inspiracje. Możecie wybrać Perfumy dla Was, możecie wybrać perfumy męskie, co sobie tylko zażyczycie, wszystko po prostu w tej pojemności 33 ml, czy 33 ml. Ja uważam, że jest to pojemność, która starcza na cały jeden sezon, także ja przez cały rok zużyję 4. Ja przez cały rok zużywam 4 takie perfumetki, 4 takie właśnie patyczki. Ja Wam pokazuję tutaj <laughs> opakowanie, ale w środku mam nadzieję, że wiecie, jak to wygląda. Obserwujecie mnie, oglądacie już nie od dzisiaj. Ja z tą marką już współpracuję też od dłuższego czasu, ale pokażę Wam, bo naprawdę elegancko się prezentuje. Zarówno wersja męska, taka czarna, szroniona, matowa z srebrnym napisem, jak i damska, biała ze złotymi dodatkami, ze złotą nakrętką, ze złotym napisem, więc takie perfumetki, takich 5 perfumetek macie okazję zgarnąć, więc zachęcam. Wszystkie informacje, jeżeli tutaj nie dosłuchałyście, coś Wam umknęło, wszystkie informacje zostawię Wam pod filmem na dole. Wszystkie informacje dotyczące do kiedy konkurs, rozdanie, do kiedy rozdanie trwa i tak dalej. Myślę, że rozdanie będzie trwało do niedzieli, do 10, ale tak jak mówię, wszystkie informacje znajdziecie na dole, również tak jak mówię, link do Instagrama, zerkajcie i cóż, ogłoszenie wyników. Ogłoszenie wyników będzie dzień po zakończeniu rozdania i pojawi się również pod tym vlogiem, pod tym vlogmasem. Więc tutaj zaczyna się konkurs i tutaj się kończy konkurs, więc informuję, zapraszam do wzięcia udziału, zgłaszajcie się w komentarzach, subskrybujcie, jeżeli jeszcze nie zasubskrybowałyście, jeżeli oglądacie moje vlogi, oglądacie vlogmasa i jeszcze nie zasubskrybowałyście, to myślę, że mogę Was tutaj namówić i oczywiście osoby, które już subskrybują, które są ze mną od dawna, również zapraszam do wzięcia udziału. Zapraszam również te osoby, które chciałyby przetestować te perfumy, które są zaciekawione firmą, marką. Macie szansę przekonać się same, jeżeli weźmiecie udział w rozdaniu, więc zachęcam. I dziękuję marce Francuskie Perfumy za zasponsorowanie nam tutaj tego rozdania. Bardzo się cieszymy. Taki prezent mikołajkowy dla mnie, dla moich widzek, widzów. Bardzo, bardzo się cieszę i życzę powodzenia. Miałam pokazywać, jak wygląda mój grudzień.
Mikołajki?
Na Mikołajki. Obiad.
Obiad?
Obiadek.
Ale my się cieszymy się, czy nie koniecznie?
O, jak tu zakurzone.
Moja lampa. <coughs> Idę stąd, bo jest tak nakurzone tu. W sensie odcięcia. No, mówiłam, że to będzie niekończąca się historia. <laughs> Mówiłam wam, że to będzie niekończąca się historia, także na górze będzie się działo, będzie docieplany właśnie ten strop. Na razie pierwsze co to wyznaczone muszą być pomieszczenia. Jedno pomieszczenie już jest zrobione, widzieliście pomieszczenie techniczne, zrobione z płyt, ocieplone, no bo tam jest sprzęt, tam są rurki, żeby to wszystko nie zamarzło na zimę. No ale to roboty się będą toczyć, mam wrażenie, całą zimę, aż do wiosny. To, co się da. No, także taki mój grudzień. W międzyczasie przybyła do mnie paczuszka z bonprix. Paczka niespodzianka, nie wiem, co jest w środku, więc sobie ją otworzymy razem. Proszę, zobaczcie, możecie zobaczyć, jaka piękna. Coś tam w środku lata, coś miękkiego. Więc, o, tu jest przyklejone. Filunia, momentunia. Tu też jest przyklejone. Mamy. Tam, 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 tam. Tam, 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 tam. O, chyba wiem, co to jest. Karteczka. Może mi coś podpowiedzą. Droga Magdo. Droga Magdo, życzę mi spełnienia najskrytszych marzeń. Dziękuję, że jesteśmy razem. Niespodzianka dla mnie, upominek. Otwieramy. Wyczuwam już. Chyba wyczuwam. Torebunia. Taka cute torebunia. A taka mięciutka. Taka mięciutka, milutka. Stefan już się tutaj dobiera do pudełka, oczywiście. No jest i pasek. Wszystko pozabezpieczane.
Taka na Wigilię. Tutaj się ten pasek przypina. I będzie taka na Wigilię. Elegancka, co? I to jest takie mięciutkie. Ładna? Ładna? No bardzo mi się podoba i bardzo dziękuję za taki prezencik. Prezencik świąteczny. Zawsze pamiętają, bonprix zawsze pamięta, zawsze coś wyśle, zawsze, zawsze jest miło na serduszku. Najważniejszy prezent. Stefanek. I karton. No. Także super, dziękuję. Dziękuję bonprix za wysłanie prezenciku. Godzina 22:20. Madziusia sobie zapomniała, że ma paczkę w paczkomacie do odebrania. <laughs> Do jutra do 7 rano muszę ją odebrać, bo mi zabierze. A sypie, jest nawałnica. Patrzcie, co się dzieje. Śnieżyca, nawałnica. Piotr o 22:20 mi odśnieża. Nie no, kurna, naprawdę. Nie zobaczycie mnie, bo jest ciemno. Nawet nie ma jak, nawet nie ma jak. No. Masakra.
Czujesz? No nie, pod górę jest tragedia.
No, uważaj.
Nie da się przyspieszyć, bo od razu ucieka na bok. No.
Nie na raz.
No tak się półślizga cały czas. Cały czas gdzieś, wiesz, ujeżdża albo w lewo, albo w prawo.
Nie, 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 nie. Wszystkie rury z tyłu w bagażniku. Kurwa, widzisz mnie? Widzisz mnie? No słuchajcie, dramat. Dramat, co się dzieje. Dramat, co się dzieje u nas na wiosce. Ja wiem, że odśnieżają, ale na wsi sytuacja zawsze wygląda inaczej. Zawsze po prostu, więc ma sypać, słuchajcie, przez 3 dni bez przerwy. Więc ja jestem ciekawa. Ja jestem ciekawa, co będzie grane.
Ma podobno 30 centymetrów spaść, także kurde. Brał moją starą czapę. Ale paczka odebrana.
Has something in store for us. We're falling in love. Summer ended, but we did not. We started something, this thing that we got grew stronger. Each day, we're together.
<laughs> Miała być czapka.
We're together. All the way, oh, we're falling in love. To me, it's perfectly clear. We're falling in love. It's true, this part of the year has something in store for us.